Witam Cię w Koziej Zagrodzie. Zapraszam na przeżycie chwili z życia pasterzy. Tych, którzy poznali sekret, umiejętność zamiany słodkiego mleka w ser. Kiedy pasterze nadoili mleka, latem robili to nawet czasami 3 razy dziennie. Teraz to tylko raz rano przynoszą słodkie, świeże mleko do koliby, w której nieustannie cały dzień i noc płonie watra, dająca ciepło, dawniej też i służąca jako wsparcie pasterzy w odstraszaniu dzikiej zwierzyny. Ogień, siła natury trzymała drapieżniki z dala od stad, zapewniała bezpieczeństwo, ciepło, no i pozwalała też robić ser. Mleko świeżo udojone jest ciepłe. Ma temperaturę zwierzęcia, mówimy, ma temperaturę udoju, to około 37 stopni. Mleko mamy z porannego udoju. Jest teraz wychłodzone, dlatego musimy je ogrzać. Ogrzać, no właśnie do tej temperatury udoju, w której będziemy mogli później mleko splagać, zrobić z niego ser. Pokażę Ci dzisiaj wielką tajemnicę, którą też kiedyś mi zdradzono. Jak po dźwięku rozpoznać temperaturę. Oczywiście można by było użyć dzisiaj termometra, natomiast zrobimy to tak, jak robiło się to od najdawniejszych czasów, właśnie wykorzystując dźwięk kotła. Teraz, kiedy wlałem mleko wystudzone, Dźwięk kotła jest dosyć brzęczący. Kiedy mleko się nam ogrzeje, dźwięk się zmieni. No, sam usłyszysz, co z dźwiękiem się stało. Na razie mamy około 25 stopni. Temperatura jeszcze dosyć niska. Temperatura, w której będziemy robić ser, to 37 stopni. Mleko musi się ogrzać. Mleko jest słodkie, świeże, z porannego udoju. To tajemnica właśnie umiejętności ludów pasterskich, które z tą umiejętnością klagania i dodawania do słodkiego mleka klogu, no właśnie przyszła w tereny naszych gór i pokazała tutaj mieszkającej ludności, no, że w warunkach nawet wysokogórskich, na hali, tam gdzie zupełnie inne możliwości są przetwarzania mleka, takie mleko słodkie można tak przetworzyć, żeby można było je odpowiednio zagospodarować, przechować, zabezpieczyć, no i w formie już przetworzonej znieść do wsi położonych w dolinach, zagrodach, gazdówkach. Sery robiło się zwyczajowo z mleka kwaszonego. Tutaj przez dodanie do ogrzanego mleka właśnie klogu, ryndzki, zetniemy skrzep sera, no zrobimy właśnie ser. Dźwięk. Nie wiem, czy już to słyszycie, ale jest inny. Mleko ma około 32 stopni. Żeby wyłapać dźwięk, no i rozpoznać temperaturę, trzeba kilka tysięcy razy tak tu warzechą o ścianki kotła stuknąć, aby ten właściwy moment skojarzyć. Czynników, które wpływają na rozpoznanie temperatury, jest wiele. Temperatura zewnętrzna, siła wiatru. No, trochę tajemnicy. Jeszcze trochę.
Jak wspomniałem, żeby z mleka słodkiego zrobić ser, musimy do mleka dodać klogu. Ryndzki, dawniej fragmentu cielęcego, koźlęcego albo jagnięcego żołądka. Od takiego osobnika, które nic poza mlekiem matki jeszcze w pysku nie miało. Tak się mówi, że żeby ryndzka była na tyle silna, żołądek na tyle właśnie skuteczny w swojej sile enzymów, musiał być od mlecznego jeszcze jagnięcia. Wtedy podpuszczka sporządzona właśnie z takiego żołądka była silna, no i dawała właściwy efekt klagania mleka. Około 35 stopni. Za chwilę będziemy dodawali do mleka podpuszczki. Kocioł jest miedziany. To ważne, bo bardzo szybko przekazuje nam z watry, z ognia ciepło właśnie w mleko. Kilka chwil i mleko odpowiednio ogrzane możemy zamienić w ser. To była różnica, to była ta przewaga kultury, umiejętności przetwarzania mleka przez pasterzy nad ludnością zamieszkującą doliny. Możliwość przetworzenia w bardzo krótkim czasie dużej ilości mleka dawała możliwość przetrwania w trudnych warunkach wysokogórskich. Również specyfika hodowanej zwierząt, owiec, kóz, składająca się na liczne stada, no tej pasterskiej gospodarce przetwarzającej w ten sposób mleko, no jakby sprzyjała. Myślę, że mleko będzie już gotowe. O tak. Taki piękny, dudniący dźwięk. Mamy około 37 stopni. Do mleka możemy dolać podpuszczki.
Dzisiaj podpuszczka jest już pochodzenia nie od zwierzęcego. Bazujemy na podpuszczce mikrobiologicznej, którą można zakupić dziś najprościej w jakimś sklepie internetowym. Niewielka jej ilość, dosłownie kilka gram, wystarcza, żeby sklagać nam kilkaset litrów mleka. Sam proces ścięcia się białka, powstania skrzepu sera trwa dosłownie kilka chwil. Teraz kocioł muszę z ognia zdjąć, tak żeby mleka za bardzo nie przegrzać. Odstawię na chwilę, no i pokażę Wam za chwilę już ścięty ser. Na szałasie dawniej łowczosz, tak się mówiło na tego, który zarządzał w kolibie na szałasie w Brennej, przerabiał do 300-400 litrów mleka dziennie. Ilość ogromna, pracy było bardzo dużo. No, trzeba było się szybko uwijać, żeby poranny udój, wieczorny udój przerobić na ser, tak żeby tego udojonego mleka nie stracić. W kotle nie mamy już mleka. Zrobił się już ser. Teraz chwilkę poczekamy, żeby się jeszcze lepiej związał. Możemy dać go ponownie nad ogień. Wtedy nam lepiej się zwiąże. A za chwilę, kiedy już będzie mocny skrzep, uczynię znak krzyża. No i będziemy mogli ser z kotła wyjąć. Teraz temperatura już nie jest ważna. Mamy ser, mleko się sklagało. Można by nawet było do 60, nawet i wyższej temperatury ser teraz podciągnąć. My go ogrzejemy do około 50 stopni, tak żeby można było go w grudę uformować.
W Brennej, w Beskidzie Śląskim, ciekawym elementem koliby, szałasu, w którym jesteśmy, był komarnik. To ta skrzynia drewniana, do której od frontu przez uchylne drzwi wkładało się wykapany, lekko osuszony ser. W tej skrzyni ser zbierano 2-3 dni. Ona mniej więcej była w stanie pomieścić około 50-60 kg sera. No i po tym czasie, kiedy ser lekko dojrzał, znoszono go, zwożono do domu, do wsi, aby potem ser przerobiwszy, skruszywszy, dodawszy do niego soli, no przerobić na bryndzę. Na ser, który można było przechować całą zimę do pierwszego wiosennego udoju. Bo jeżeli mówimy o mleku owczym, mleku kozim, to warto wiedzieć, że jest to mleko, które mamy tylko przez pewien okres w roku. Nie jak u krowy, którą możemy tak sobie ustawić jej mleczność. Możemy mleko pozyskiwać przez prawie cały rok. Owca i koza zachowała bardzo dużo cech pierwotnych dzikich zwierząt. I tak dzisiaj nasze rasy owiec, kóz są mleczne tylko w okresie letniego do jesiennego wypasu. Średnio 5-6 miesięcy trwa udój owcy i kozy. I tak, żeby trochę liczb wrzucić, dobra owca za ten czas potrafi nam dać około 50-70 litrów mleka. No a dobra koza nawet 300-400. Od okresu jesiennego, październik, początek listopada, owce i kozy są zakacane. Wtedy po okresie letniego wypasu Ponownie zostają matkami i przez 5 miesięcy, przez 155 dni, no, w ich ciele rozwija się nowe potomstwo, tak aby na wiosnę z pierwszymi ciepłymi dniami pod koniec lutego, na początku marca, no, urodzić młode, które po 8 tygodniach oddzieleniu od matki zaczynają paść się same, no a my z początkiem maja możemy zacząć pozyskiwać mleko dla siebie. Z tego wychodzi, że średnio 150 dni to czas, kiedy pasterz, ten, który wypasa i przerabia mleko, no, ma mleko do swojej dyspozycji. W kotle ser opadł na dno, ku górze wypłynęła taka lekko żółtawa ciecz brennej, zwana kapołką. Ser, kiedy sklagało się mleko, przelewało się przez płótno. Płótnie, osuszając się, powstała z mleka po zrobieniu sera serwatka. Skapywała z płótna, no stąd określenie kapołka. Kiedy kapołkę się oczywiście nazbierało, bo jest bardzo cenna, wlało do kotła, wtedy mówiło się, że ma się mulkę. Mulkę, którą można było zagotować i zrobić z niej raz jeszcze ser. Gdy cofniemy się bardzo daleko w przeszłość, czas, kiedy owce, kozy nie były własnością pasterzy, oni byli tylko tymi, którzy te zwierzęta obsługiwali. Ser był własnością gazdy, tych, którzy swoje stada zwierząt powierzali na czas letniego wypasu tym, którzy no właśnie się nimi wtedy opiekowali. Dlatego ser był oczywiście zbierany i przekazywany właścicielom zwierząt. Dla pasterzy zostawało no właśnie to, co mogli zrobić sobie po zagotowaniu mulki. Kiedy zagotujemy serwatkę, mulkę, a potem odpowiednio ją przetworzymy, przerobimy, powstaje nam specyficzny rodzaj sera, zwany przez pasterzy hurdą. Zbiera się ją po wierzchu mulki, no i stanowi bardzo pożywny rodzaj sera, którym raczyli się pasterze. My dzisiaj zrobimy coś Trochę innego z sera, które udało się nam sklagać. Od razu uformujemy małe serki. Małe serki zwane redykołkami, które pierwotnie były wytwarzane jako rodzaj prezentu, powiedzielibyśmy, takiego daru, który robili pasterze, baca, łowczosz, dla tych, których po drodze wracając z hali ze swoimi stadami spotkali. Żeby zrobić redykołkę, no potrzebujemy mieć ser, który już mamy. Ser powinien być bardziej odsączony. No, my na potrzeby dzisiaj tego nagrania zrobimy to w tempie ekspresowym. Po prostu w dłoniach odsączymy skrzep sera z kapołki, z mulki, tak żeby nadać mu bardziej elastyczną formę. Ser jest przyjemnie ciepły. Kiedy formujemy sery nawet do 50-60 stopni ser można ogrzać, wówczas ma bardzo taką plastyczną konsystencję, daje się bardzo dobrze formować. No, nasz jest świeżutki, więc mocno ocieka z kapołki. Poza Brenną na kapołkę mówi się rzętyca. Redykołka najczęściej była w kształcie zwierząt. Czy owiec, czy kóz, czy jeleni, kogucików. Taką formę wypełniało się serem, nadając kształt grudzie sera, no, robiąc bardzo ciekawą formę, którą można było właśnie, jak wspomniałem, komuś podarować. Dziś Wam zapewne bardziej znana forma to forma geometryczna, która zapewne W większości kojarzy się jednoznacznie z oscypkiem. Dziś tak dobrze znanym produktem pasterskim. Żeby uformować redykołkę, wkładamy ser do formy, no i w deseczkach formy go odciskamy. I na razie gotowy kształt, formę małego serka mamy. Żeby go utrwalić, trzeba postąpić z nim w taki sposób, aby, no właśnie, ser, który jest produktem nietrwałym, który łatwo może nam się zepsuć, mógł być dłużej przechowany. Najprostszym sposobem jest dodać do masy sera soli. Sól go zakonserwuje, ochroni przed zepsuciem. Można wsadzić do roztworu wody z solą, solanki, tak żeby się w tej solance namoczył około 24 godzin, po czym wyjąć. No i nawet już w takiej formie sera lekko zasolonego na parę dni przechować. Gdybyśmy chcieli ser przetrzymać jeszcze dłużej, bez konieczności schładzania go, przechowywania w jakiejś chłodni, ser możemy oczywiście uwędzić. Z tym, że w Brennej, w kolibie, szałasie, w którym jesteśmy, tego zrobić nie możemy. W Brennej serów wędzonych na sałaszu, w kolibie się nie robiło. Jeżeli ktoś chciał ser mieć uwędzony, znosiło się masę sera do chałupy, do wsi i w wędzokach przy chałupie ser się wędziło tak, żeby można go było właśnie później dłużej przechować. Natomiast zwyczajowo w chałupie ser był albo w dłoniach, albo w maszynce do mielenia kruszony, rozdrabniany, zasypywany solą i nabijany w drewniane naczynia, takie faski, obciążane jakimś kamieniem, tak żeby masa serowa była ciągle dociskana, żeby jeszcze wyciekająca serwatka mogła z sera odkapać. No i przez fermentację, dojrzewanie z masy serowej powstawała bryndza. Najcenniejszy produkt, skarb Pasterzy, który był źródłem pożywienia na te chude miesiące, kiedy nie było ani mleka, kończyły się zapasy, kiedy jeszcze w polu nic nie rodziło, kiedy do pierwszego udoju mleka było jeszcze daleko. Bryndzę można było wykorzystać, dodając do różnych potraw, jako czymś, czym można było posmarować placek, dodać do pieczywa. No, była pożywna, sycąca, dawała energię. Jeżeli wzbudziłem w Tobie smak tego sera, to serdecznie zapraszam. Możesz go skosztować w Koziej Zagrodzie. Do zobaczenia.